Chrzest był uroczystością sakralną zarezerwowaną tylko dla osób wystarczająco dorosłych, by podjąć racjonalną decyzję dla Chrystusa. Było to publiczne świadectwo przyjęcia Chrystusa i Jego przebaczenia. Chrzest dosłownie oznacza śmierć i pogrzebanie naszego starego życia oraz zmartwychwstanie lub narodziny na nowo do życia w Chrystusie. Ceremonia chrztu odbywała się również w jeziorze lub rzece, gdzie osoba mogła być całkowicie zanurzona, co oznaczało, że została całkowicie oczyszczona z grzechów. Praktyka chrztu była stopniowo zmieniana przez Kościół. Setki lat po Chrystusie wprowadzono kropienie i polewanie jako bardziej wygodny sposób chrztu. To tak naprawdę podważyło. Symbolika tej ceremonii jest sprzeczna z przykładem Jezusa, który został ochrzczony przez zanurzenie.
To nie jest pojęcie biblijne.
Dziecko mogło zgrzeszyć od razu, więc jeśli zgrzeszyło, było w niebezpieczeństwie potępienia i wiecznego piekła. Jedynym sposobem na ochronę było ochrzczenie go. Miał być ochrzczony i musiałeś być ochrzczony do kościoła, jeśli nie byłeś jego członkiem.
To już koniec.
Więc alergeny mówią, wiesz co, musimy zacząć chrzcić niemowlęta natychmiast, jak najszybciej po urodzeniu, aby w przypadku śmierci, a przecież to okres, gdy śmiertelność jest wysoka i wiele dzieci umiera, mogły dostać się do nieba.
Według Biblii dorosły człowiek musiał świadomie zdecydować się na Jezusa i świadomie skierować swoje życie ku Panu. Niemowlę nie może z własnej woli zdecydować się na Pana. Czy jest uzasadnione, że Kościół katolicki chrzci niemowlęta? Biblia wskazuje nam, że zmarłe niemowlęta trafiają bezpośrednio do nieba, nawet bez chrztu. Gdy nowonarodzony syn króla Dawida zmarł, Dawid powiedział w 2 Księdze Samuela 12:23: Król Dawid mówi, pójdę do niego, ale on nie wróci do mnie. Ten werset jest często interpretowany jako oczekiwanie Dawida na ponowne zjednoczenie się ze swoim zmarłym dzieckiem w niebie. Również nie jest tam powiedziane, że nowonarodzone dziecko Dawida zostało ochrzczone. W całej Biblii nie ma właściwie żadnego fragmentu na temat chrztu niemowląt. Widzimy, że u Żydów do dziś dnia odbywa się ceremonia, gdy chłopiec kończy 13 lat i według prawa żydowskiego jest uważany za dorosłego, odpowiedzialnego za swoje własne czyny. Powtórzonego prawa 1:39, a małe, które powiedziałeś, zostaną wzięte w niewoli, twoje dzieci, które jeszcze nie znają od złego. Izajasza 7:16, ponieważ chłopiec wie wystarczająco, aby odrzucić zło i wybrać prawo, kraina dwóch królów, których się boisz, zostanie złożona. Ten fragment oznacza, że w życiu dziecka jest czas, kiedy nie są jeszcze w stanie dokonywać moralnych wyborów. Bóg mówi także ten werset o dzieciach. Mateusza 19:14. Ale Jezus rzekł, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, bo do takich jak oni należy Królestwo Boże w niebie.
Gdyby Bóg chciał, żebyśmy chrzcili dzieci, byłoby to zapisane w Piśmie Świętym. Nie zapominajcie, że chrzest nie jest uważany za zbawienie, jest znakiem wiary w Jezusa, o czym powinniśmy świadomie decydować. Tym samym widzimy ponownie, że Kościół katolicki oddalił się od prawdziwej wiary i prawdziwych praktyk biblijnych chrześcijan. Dlatego gorąco Was zachęcam do czytania Biblii, bo tylko w ten sposób możecie rozpoznać fałszywe nauki.